Ach, nie mam się w co ubrać. Ciągle tylko ten biały kostium i biały kostium. A ja chciałabym coś innego, coś modnego, coś szałowego.
Hejka dzieciaki! Pisaliście w komentarzach, żebym w pierwszej kolejności otworzyła ten zestaw LOL Surprise. Jest to Outfit of the Day, czyli niby kalendarz adwentowy. Ale czy to naprawdę jest kalendarz adwentowy? Ma 25 okienek. Za chwilę się okaże. A zobaczcie, co to potrafi. <laughs> Zestaw kosztuje 100 zł i ta piękna walizeczka ma aż 25 dodatków dla mnie. <gasps> Ciekawe, jakie tam będą zestawy. Już się nie mogę doczekać. Tak się lubię przebierać. Aaaa! Pamiętajcie, że jeśli podobają Wam się moje odcinki z LOL Surprise, to szybko zostawcie łapkę w górę. Zostawcie również subka oraz kliknijcie na dzwoneczek. Dzięki temu nie ominiecie nowych odcinków. A właśnie, mam jeszcze jedno pytanie. Czy znacie te oto kule Fuzzy Pets? Ha? Jeśli chcecie, żebym je otworzyła, to zostawcie 2000 łapek pod tym filmem, a w następnym filmie otworzymy Fuzzy Pets. Ciekawe, co w środku będzie. W środku jest aż 25 okienek z niespodziankami, jakimiś modowymi niespodziankami. Będziemy przebierać naszą laleczkę, także zobaczymy, jakie kreacje uda nam się zdobyć. I za chwilę sobie otworzymy tą ciekawą walizeczkę. Otwieramy. Tutaj jest taka słodka kłódeczka, która otwiera naszą walizkę i uwaga, co w środku będzie? Sama dobrze nie wiem. Tururu. Wow, zobaczcie, jak to jest kolorowo! Tutaj są walizeczki różnego rozmiaru, są też torebeczki, zobaczcie, sportowe, moro i tak dalej. Mają na sobie cyferki, które będziemy otwierać. Widzicie, me first, czyli te okienko duże otworzymy najpierw. A tutaj też coś jest, jakaś niespodzianka, ho, ho, ho. Ale tutaj jest dużo otwierania. A, ciekawe, co tam będzie. Zaciekawiła mnie tutaj ta duża kieszonka. Zobaczcie, coś tutaj jest ukryte. Ciekawe, co jest. I tutaj coś pisze Jet Set Cutie. Czyli co? To będzie może to będzie laleczka Jet Set Cutie. Nie wiem, zobaczymy. To co, otwieramy najpierw? Otwieramy, zobaczymy, co tutaj jest.
Co to? <gasps> Paszport! Tak, zobaczcie, to jest paszport dla naszej laleczki. I to będzie laleczka Jet Set Cutie. Ale ona jest śliczna. Ciekawe, czy faktycznie ona tam będzie. <laughs> Zobaczcie, to jest naklejka. Widzicie? To jest naklejka. Tutaj też są naklejeczki. O! <laughs> Ale słodkie, super.
Co? Laleczka? Jet Set Cutie? Halo, przecież to miały być prezenty dla mnie. Jak to? Ja nie lubię się dzielić. Ha, foch.
To zaczynamy od okienka numer 1. Jestem ciekawa, co tutaj będzie. Uwaga, otwieramy. To jest największe okienko. Uwaga, uwaga, uwaga. O, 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 o. Laleczka! A jednak, zobaczcie, laleczka. Ojejciu, jak ona jest śliczna. To ma takie pudrowe, różowe włosy. O, a to jakieś takie czarne też ma pasemko. <laughs> I ma też różowy strój, ale jest śliczna. Pewnie dla niej będą teraz ubranka. Otworzyliśmy już okienko numer 1, a teraz szukamy okienka numer 2. Dwójeczka, dwójeczka. O, jest tutaj ta różowa walizeczka. Otwieramy okienko numer 2, a co tutaj będzie? <gasps> Kubeczek! Zobaczcie! Piękny różowy kubeczek. A z tej strony jest taka śliczna agrafka. A teraz okienko numer 3. Otwieramy. O, a co tutaj jest? Strój! Ojej, zobaczcie, to jest taki dresowy strój. <laughs> Zobaczcie, dresowy strój dla laleczki. Taki szary, ale będzie ekstra w nim wyglądać. O, ma nawet kieszenie, widzicie? Teraz otworzymy sobie okienko numer 4. Na samym końcu przebierzemy laleczki, no bo czekamy na całą stylizację. Uwaga, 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 a co? <gasps> Buciki, czarne buciki. Takie czarne buciki z różowymi podeszwami, zobaczcie. <laughs> Będą pasowały do stroju. I piąteczka. A tu co jest? <gasps> O kurczę, zobaczcie! Taka piękna zielona walizeczka, moro z różowymi paseczkami. O, jeszcze nie miałam walizeczki dla LOL. Okienko numer 5. Ale mi się podobają te okienka naprawdę. Nie wiadomo, co w nich będzie. To strój kąpielowy! Ojej! Strój kąpielowy w taką panterkę. <laughs> Taką brązową panterkę. Rar. A teraz 7.
A to jest <gasps> bluza. Zobaczcie, to jest bluza. Teraz okienko numer 8. Uwaga, to jest jakiś ciuszek. <gasps> To spódniczka. Spódniczka z takimi białymi jakimiś wzorkami. <laughs> I teraz dziewiąteczka. O, tutaj. <gasps> Buty, ale ekstra buty. Zobaczcie, to są takie buty w jakąś panterkę. Nie, to są takie wężowe, one są wysokie. <laughs> Z takimi rąbami. Ojej, te są naprawdę ekstra. Dziesiąteczka. Białe ubranko, ale śliczne! Iron Bibi! O, jakie piękne! To jest taka biała bluzeczka z taką różową kamizelką. <laughs> Ojej, ta jest naprawdę prześliczna, przesłodka. I teraz 11. Oho, oho, okulary! One są zawsze takie duże. Ach, piękne te okulary. Czarne, stylowe. Numer 12. O, to jest taki góra od stroju kąpielowego w takie muszelki. <laughs> I 13. A tutaj jest spódniczka. Taka czarna, kloszowana. I 14. Kurteczka, różowa, piękna kurteczka, ale jest śliczna. I teraz numer 15. Buty, no nie, znowu wysokie. Jakie śliczne te buty. Takie wysokie, czarne, oho, ho. <laughs> I 16. O, jaka śliczna torebka różowa, no nie wytrzymam. <laughs> Taka duża. Ojej, ile się tej rzeczy zmieści. I okulary, i buty, i tak dalej. Hu, hu, hu. A teraz 17. Już się zbliżamy powoli do końca. Oj, i za chwilę będziemy przebierać nasze lalki. Kolejny strój. No nie wierzę, ile tych stroi tutaj jest. Szok. Myślałam, że będzie trochę mniej. <gasps> Wow, to są takie ogrodniczki. Khaki, ogrodniczki, khaki z takimi jakimiś przeszyciami. <laughs> Uho, to strój jednoczęściowy, ale ekstra. I 18.
Spódniczka, kolejna piękna spódniczka, taka różowa. Numer 19. To jest bluzeczka do tej spódniczki, taka brokatowa. I ostatnie 5 okienek. O, szkoda. Takie są super te akcesoria. Takie różowe buciki. Ojej, z kokardeczką. Ale śliczne. I 21. Biżuteria. Wow, to jest taki naszyjniczek różowy. Ojej. A jeszcze chyba naszyjnika dla LOL nie mam. Okienko numer 22. 22. Tak, ubranko moro, ubranko moro. Zobaczcie, taka bluza. Okno numer 23. Spodenki, zobaczcie, takie spodenki z ćwiekami. <laughs> Ale są rockowe. O, z kieszeniami. I przedostatnie. Szkoda. Powinno być więcej tych okienek. Powinien być kalendarz ze 100 okienkami. <gasps> O, nie wierzę, ale śliczna. Zobaczcie, jaka różowa sukieneczka, taka brokatowa. Jak się pięknie mieni. <laughs> Taka trochę prześwitująca, ojojoj. I okienko ostatnie, numer 25. O, a nie, ojej, ale śliczna, zobaczcie. To taka bejsbolówka różowa. Z czym ona tutaj jest? Z pizzą, z pizzą i z łapkami. Ale jest ekstra. Wszystkie okienka już otworzyliśmy. Bu, szkoda, naprawdę było super. Jest mnóstwo akcesorii. <laughs> Szkoda, że nie ma tych więcej okienek. <laughs> Ale teraz to jeszcze nie koniec zabawy, ponieważ teraz musimy ubrać nasze laleczki.
Ja pierwsza, ja pierwsza, proszę ja.
No dobrze, najpierw wystylizujemy tą laleczkę. A teraz przerwa na pytanie. Napiszcie mi w komentarzu, co było w okienku numer 2. Stylizacja numer 1 sportowa <laughs> z walizeczką Moro.
A teraz musimy ubrać naszą nową laleczkę I Jet Set Cutie. A to nowa stylizacja naszej laleczki. O, zobaczcie, jaka jest śliczna. Ma puchową różową kurteczkę, spódniczkę, kozaczki, kubeczek oraz świetną różową torebeczkę. A to kolejna stylizacja, różowa z falbankami i brokacikiem.
Uuu, bardzo stylowa.
Kolejna stylizacja nowej laleczki, ta jest najlepsza. Jest błękitna ze spódniczką, bluzą oraz rewelacyjnymi kozaczkami wężowymi. <laughs> No i ma też super okulary, zobaczcie, ojej, ta jest po prostu rewelacyjna. Następny śliczny strój, o, taki brokatowy, różowa kloszowana sukienka. <laughs> Bardzo ładnie się mieni. Kolejna przecudna stylizacja, zobaczcie, jest biała sukieneczka z różowymi wstawkami i jest różowa, przecudna bejsbolówka z pizzą. <laughs> Najlepsza jest ta bejsbolówka, naprawdę. Następna militarna stylizacja, moro, <laughs> ze spodenkami, bluzą i różowym gorsecikiem. I kolejna stylizacja, strój kąpielowy w panterkę, <laughs> jednoczęściowy, <laughs> idealny na plaży. I ostatnia stylizacja, <laughs> zobaczcie, to są takie zielone ogrodniczki z czarną bluzeczką. <laughs> Taka na co dzień bardziej. A teraz pokażę Wam, które stylizacje podobały mi się najbardziej. A to są dwie stylizacje laleczek, które podobały mi się najbardziej, są po prostu niesamowite. Napiszcie mi w komentarzu, która stylizacja Wam się bardziej podoba. <laughs> Jestem bardzo ciekawa. Te są po prostu rewelacyjne, zakochałam się w nich. A teraz musimy sprawdzić, co ta laleczka robi. Czy sika, czy płacze, czy pluje, czy może zmienia kolor. Do tego mam wodę bardzo zimną i zobaczymy, co ona teraz robi. Uwaga, najpierw zanurzamy i sprawdzamy, czy zmienia kolor. Nie, koloru niestety nie zmienia, ale teraz zobaczmy, co będzie robić, jak sądzicie? Czy będzie pluć? Czy będzie płakać? Może sikać? Uwaga. <gasps> Płacze, ojej, jaka biedna. <laughs> Łe, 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 łe. A to cała kolekcja ubranek, butów, dodatków, które były w walizce Outfit of the Day. Naprawdę, jeśli chodzi o cenę 100 zł za te wszystkie dodatki, to naprawdę opłaca się. <laughs> Są niesamowite, jest ich naprawdę bardzo dużo. A jaka frajda z otwieraniem, ho, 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 ho.
<laughs> Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba ten zestaw. Jest po prostu niesamowity, jest mnóstwo w nim dodatków. Jestem bardzo ciekawa, czy w pozostałych pudełkach również są takie same dodatki. Jeśli wiecie, to zostawcie komentarz. I oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, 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 pa!
Hej, ja mam ładniejszą stylizację. Nieprawda, bo ja.